Witajcie, moi drodzy, w moim kolejnym Woolcaście. Słuchajcie, jesteśmy po targach Woolfashion i bardzo dużo osób już pokazało, co przywiozło ze sobą, więc wychodzi na to, że czas na mnie. A mam bardzo dużo nowych rzeczy, nie tylko z targów i też dużo rzeczy ostatnio mam na drutach, co się u mnie w ogóle nie zdarza, więc dzisiaj właśnie będzie o tym, czyli co mam na drutach, ale nie wszystko Wam mogę pokazać, co przywiozłam z targów i co mam jeszcze nowego u siebie w domu, z włóczek oczywiście. Kawkę mam, zobaczcie, w jakim kubeczku. Kubeczek otrzymałam od Agnieszki jakiś czas temu i właśnie dzisiaj pomyślałam sobie, że jak nic, potrzebuję wakacji, a jeszcze wczoraj siedzieliśmy z mężem i zastanawialiśmy się, gdzie będziemy jechać, więc to już powoli ten czas. Szkoda tylko, że pogoda troszeczkę się zepsuła, ale okej. Widziałam, że w przyszłym tygodniu już mają być bardzo duże temperatury, bardzo wysokie temperatury, co mnie bardzo, bardzo cieszy. I tak, słuchajcie, z ważnych rzeczy to to, że w piątek, niech no ja tylko zobaczę, który to będzie. Piątek, to jest 11 kwietnia. Będzie premiera wzoru na Katie sweter, czyli na ten sweter, na który bardzo dużo osób czeka, sweter z golfem. Więc można sobie zapisać i pamiętać o tym, ponieważ zawsze tego pierwszego dnia jest mała zniżka i można z niej oczywiście skorzystać. W bardzo niedalekim czasie będzie również premiera kamizelki Hoya West albo Hoya Vest, mówcie jak chcecie, czyli kamizelki, którą mam na sobie i którą bardzo często ostatnio noszę. Bardzo ją lubię. Zobaczcie, to jest taka kamizelka rozpinana z reglanem. Wydaje mi się, że nie jest ona jakoś specjalnie trudna. Fajnie się ją robi i fajnie się ją nosi. Lubię ją nosić do długich, do takich koszulek z długim rękawem, long sleeve'ów, albo do koszul. Kto był na targach Woolfashion, ten na pewno mógł zobaczyć, bo akurat miałam koszulę i na to miałam zarzuconą kamizelkę i to wszystko bardzo fajnie wyglądało. Mąż mi pomógł wybrać taką stylówkę, więc wiecie. <laughs> I w bardzo niedalekim również czasie będzie premiera na Solar Top, czyli ten top, który jest na moim kanale cały czas, który nazywa się Prosty Top na ramionczkach, ale teraz już się nazywa Solar Top i będzie wzór niedługo, będzie film instruktażowy, nowy, odświeżony i zrobimy sobie kal na ten top, czyli wszystko będzie, wszystko dla Was, moi drodzy, abyście mogli sobie zrobić taki top. Więc zapisujcie sobie te wszystkie daty, żeby po prostu nie zapomnieć. Teraz wiem, że Katie Sweater będzie w ten piątek, ale co będzie w następnej jeszcze nie zdecydowałam, więc dam Wam znać. Przypominam również o tym, że targi w tym roku 13 września we Wrocławiu, targi we wrześniu w tym roku. Czy tak zostanie? Nie wiem. Zobaczymy, pomyślimy i tak dalej, ale ja Was oczywiście zapraszam i pamiętajcie, zmieńcie sobie w kalendarzu, że to nie będzie grudzień, będzie to wrzesień. I spotkanie dziewiarskie szykuje nam się w tę niedzielę. Tak, w tę niedzielę 13 kwietnia spotkanie dziewiarskie w Pedecie tym razem. Słuchajcie, ja wiem, że wiele z Was kojarzy Pedet jako całą galerię, ale cała galeria teraz nazywa się Renoma, a Pedet to jest taki food court, który jest z tyłu, czyli takie miejsce, gdzie jest parę restauracyjek, w jednym miejscu jest też bar, można zamówić kawę, herbatę, można coś zjeść fajnego, napić się czegoś fajnego, jest dużo stolików, dużo miejsca, więc właśnie tam się spotykamy. A Renoma jest przy ulicy Świdnickiej, czyli tak jak wcześniej spotykaliśmy się w Green Cafe Nero, to Renoma jest po drugiej stronie ulicy, a Pedet jest właśnie tam w środku, na pewno znajdziecie. Więc zapraszam Was, Jezu, znowu zapomniałam, 13 kwietnia od godziny 12 do godziny 16, o której godzinie przyjdziecie, jak długo będziecie, to wszystko zależy od Was. Ja będę przez cały ten czas. Tak. To tyle, jeżeli chodzi o informacje takie najważniejsze, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. No dobra, no i co? Od czego zaczniemy? Może po kolei. Zacznę od tego, co ostatnio przyniosłam ze sobą do domu ze sklepu Między Drutami, bo byłam ostatnio u Kasi i po prostu dużo rzeczy przyniosłam ze sobą. Tak jakoś wyszło. Tak jakoś po prostu wyszło. I tak, przyniosłam ze sobą motek włóczki kaszmirowej, czyli Cardiff Cashmere. To jest ta włóczka, o, na pewno ją znacie.
Ten kaszmir z Cardiffu. Tutaj mamy 100% kaszmir, 25% gramów i 112 metrów, druty 3,5 do 4,5. I jest to włóczka, która idealnie nada się na to, żeby zrobić Sophie Scarf. I właśnie po to wzięłam tę włóczkę. Tak naprawdę wzięłam dwa motki, ponieważ z jednego motka zrobiłam mojej koleżance Sophie Scarf właśnie w tym czekoladowym kolorze. Akurat to jest, słuchajcie, powiem wam, że jest to świetny sposób na prezent, właśnie ta apaszka. I naprawdę można zrobić ją w takich kolorach, jaki się lubi. Ja wiem już, że moja koleżanka lubi taki czekoladowy kolor, więc po prostu w takim kolorze jej zrobiłam. Była bardzo zadowolona, co mnie oczywiście bardzo cieszy. Dlatego Wam nie mogę pokazać teraz tego szaliczka, bo już go jej dałam. Ale mam drugi taki właśnie kolor i z niego będę robiła dla siebie ten szaliczek właśnie w czekoladowym kolorze. Co myślicie? Tak się, słuchajcie, napatrzyłam na zdjęcia Petit Knit, Mete. Ona tam ma bardzo dużo zdjęć z tym szaliczkiem właśnie w tym czekoladowym kolorze i pomyślałam sobie, może właśnie czekoladowy kolor byłby dla mnie fajnym wyborem. Zobaczymy. W każdym razie jeden motek spokojnie starcza na Sophie Scarf i ja oczywiście przypominam, że trwa kal na Sophie Scarf, cały czas można dołączyć. To jest w sumie ostatni tydzień, kiedy można dołączyć do Sophie Scarf. Sophie Scarf Kal jeszcze będzie trwał 2 tygodnie. 2 tygodnie. I jest to ostatni tydzień, gdzie można dołączyć do tego wydarzenia, do tego projektu. Więc Was zapraszam. Jest bardzo dużo osób, bardzo dużo szaliczków już powstało i oczywiście ode mnie pełny film instruktażowy, z którym możecie sobie zrobić taki szaliczek, jeżeli macie na przykład jakieś problemy. Jak trzeba się dostać, wszystko jest opisane w moich profilach na Facebooku, na Instagramie. Tam wystarczy znaleźć post i wszystko jest napisane. Ja Was zapraszam i zachęcam. Więc to jeżeli chodzi o tą pierwszą rzecz. Kolejna rzecz, którą przywiozłam sobie z między drutami, to jest, słuchajcie, takie połączenie dwóch włóczek. Mamy włóczkę Suave od Pascuali i jest to bardzo ciekawa włóczka, dlatego że jest to 100% bawełny, która wygląda tak. Troszkę przypomina taki, no troszkę przypomina taki kid silk, jak się z daleka przyjrzymy, bo ma taki puszek, taki, no jest niesamowicie puszysta, miękka, wspaniała. To jest włóczka chyba dmuchana. Możliwe, że jest to włóczka dmuchana.
I jeszcze w tym białym kolorze wygląda jak chmurka. Tu mi taka chmurka lata teraz. <laughs> Słuchajcie, 100% bawełny Sława od Pasquali, druty 3 mm, 25 gramów, 162 metry. No i ja mam jakiś tam pomysł w swojej głowie, co chciałabym zrobić i potrzebowałam jakiejś tam konkretnej włóczki, ale robiłam już próbkę z tej włóczki i ona strasznie krzywo mi wyszła, po prostu tak krzywo mi wyszła, że no, patrzyłam na to wszystko jakoś tak, no nie da rady. Ale Kasia poleciła mi, żebym dołączyła do tej włóczki taką cieniutką niteczkę. Właśnie tutaj mamy 100% merino extra fine i to jest taka cieniutka nitka, jak do szycia praktycznie można powiedzieć, żebym to połączyła razem z tym i powinno być ok, że wyjdzie mi wszystko równo i prosto. Zobaczymy. Mam to właśnie na próbę w takim kolorze, bo mnie taki kolor też interesuje. No i zobaczymy, czy wyjdzie to tak, jakbym chciała. No i jak wyjdzie, no to może zrobię ten projekt właśnie, który chodzi mi po głowie. Więc połączę sobie właśnie te dwie włóczki, Sławę i taką niteczkę. Te niteczki możecie zakupić u Kasi. One tutaj mają, słuchajcie, to jest 100 gramów i jest 1500 metrów. Więc jeżeli na przykład, no, ja to też tak rozumiem, nigdy tak nie pracowałam, że nigdy nie dodawałam takiej cieniutkiej nitki do innej włóczki, ale ja to tak rozumiem, że jeżeli macie jakiś problem na przykład z kidsilkiem, jak pracujecie jedną nitką i to wam tam wszystko krzywo wychodzi, to może warto jest dodać taką nitkę, która za bardzo nie obciąży wam swetra, no bo taka nitka starczy na cały sweter, a tu jest tylko 100 gramów. No, można spróbować, można spróbować. Ja będę próbowała, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze. Łyczek kawusi w kubeczku z Rodos. Ale od razu takie słoneczko. Słuchajcie. Dostałam od Kasi mały prezent. Nie chcę tutaj szeleścić, ale może być trochę szeleszcząco teraz. Mały prezent dostałam od Kasi, to jest włóczka Bilum. Pamiętacie, jak robiłam jakiś czas temu, chyba rok czy 2 lata temu, 2 lata temu chyba robiłam chustę od Stevena Westa właśnie z włóczki Bilum. I to jest włóczka przeznaczona na skarpetki. Też tak farbowana, może tą stroną pokażę. Też tak farbowana z takimi przejściami kolorów. Jeny, czemu mi się o, z takimi przejściami kolorów. I to jest, słuchajcie, kolor 316, czyli dokładnie ten sam kolor, z którego robiłam swoją chustę. Więc wiem, jak te kolory będą się układały i powiem Wam szczerze, że nie mogę się doczekać, aż znajdę czas, żeby te skarpetki zrobić. Myślę, że będą piękne, po prostu Nawet myślałam o tym, żeby zrobić tak, że jedna będzie zaczynała się od tego niebieskiego koloru, a druga będzie się zaczynała od tego pomarańczowego. Zobaczymy, czy to fajnie wyjdzie. Jest to, słuchajcie, włóczka Bilum, 75% merino, 25% poliamid, w 400 metrów to jest 100 gramów i jest napisane, że można prać w pralce. Chociaż ja wszystkie skarpetki biorę w pralce, to tutaj jest jeszcze to napisane, że rzeczywiście można. I oczywiście to otrzymacie u Kasi. Są różne kolory i to jest też tak, że jedno ciasteczko to jest jedna skarpetka, drugie ciasteczko druga skarpetka, czyli tutaj mamy parę. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No ja jestem podekscytowana, bo myślę, że będzie to super. I to jeżeli chodzi o rzeczy, które przywiozłam sobie ostatnio od Kasi. No, z tych rzeczy tak naprawdę zrobiłam teraz ten szalik Sophie Scarf. Mam bardzo dużo rzeczy na drutach. Nigdy mi się to jeszcze nie zdarzyło, żebym miała tyle rzeczy na drutach. Po prostu tak wyszło. Tak wyszło. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że robię My Peony Dress z włóczki Bell od Dropsa. Zobaczcie, ile mam. Czekajcie, to jest typ. O. Tyle już mam. Ramionczko jedno jest. <laughs> I w tym wszystkim najgorsze jest to, że ten projekt jest tak wciągający dla mnie. Bardzo lubię pracować włóczkami, które nie są problemowe, które tak fajnie suną po drutach, które tak fajnie jakoś tak, no nie wiem, ta dzianina tak szybko rośnie. To jest takie przyjemne, że nie mogę się oderwać, chociaż wiem, że powinnam zacząć teraz inny projekt, to no nie mogę się oderwać od tej sukienki i biorę ją wszędzie ze sobą na jakieś spotkania czy gdzieś, bo dla mnie ten projekt też jest taki, że już nie muszę patrzeć na druty, więc totalnie jestem cały czas w rozmowie z moim towarzystwem, <laughs> że tak powiem, więc nie muszę za bardzo myśleć o tych oczkach czy o tym, co tutaj robię. Jest to świetny projekt, naprawdę jest to świetny projekt. Jeszcze raz muszę to powiedzieć, że jest to świetny projekt. Bardzo fajnie po prostu się przerabia tę włóczkę. Ja mam włóczkę Bell od Dropsa w kolorze petrolowym, moim ulubionym. Uwielbiam kolor petrol. Jeżeli chodzi o włóczkę Bell, jest przecudowny. W ogóle te włóczki od Dropsa, jeżeli chodzi o Bell, są świetne, są super zafarbowane, bo są takie melanżowe i bardzo mi się to podoba.
Jeżeli chodzi o tę sukienkę i modyfikacje, jakie tutaj chcę zrobić, znaczy już robię je, to to, że ten ściągacz na górze będzie troszeczkę krótszy i cała sukienka będzie też krótsza, bo tamtą, którą robiłam pierwszą, czyli tą w kolorze różowym, wiśniowym, malinowym, to mam za kolana, a tą chcę zrobić przed kolana, więc no dużo mi nie zostało. Myślę, że jeszcze z jakieś dwa motki i będzie koniec. I naprawdę bardzo szybko mi się ją robi, praktycznie jeden motek ostatnio dziennie przerabiam, ale biorę wszędzie naprawdę do auta, gdzieś jedziemy, naprawdę jest to, no nie mogę się oderwać, nie mogę się oderwać. Kolejny projekt, który robię, to jest właśnie Solar Top, bo w momencie, w którym napisałam wzór, doszłam do wniosku, że zrobię dla Was nowy film instruktażowy, taki pełny, nowy, odświeżony. No i robię go, robię go. Oczywiście do premiery wzoru zdążę, to nie tak, że nie zdążę, zdążę. Już mam tutaj, o, już jestem po podziale, więc już tyle mam. No dosyć dużo już mam, tylko po prostu sukienka mnie tak wciąga, że nie mogę jej odłożyć. Solar Top robię z włóczki Sole od Pasquali w takim kolorze właśnie różowym. Sole od Pasquali w kolorze różowym i jest to numer 101, czyli ten pierwszy zrobiłam w takim kolorze petrolowym, a tutaj mamy taki kolor różowy, bardzo, bardzo ładny, bo on nie jest taki chamski różowy, tylko taki przyjemny. Taki przyjemny. Tak, też jestem w szoku, że wybrałam różowy kolor, ale no tak to ostatnio u mnie jest, że kolory z jakiegoś powodu królują u mnie i nie mam zamiaru jakoś z tym walczyć. No jak tak ma być, no to niech tak będzie. No i tyle z rzeczy, które mogę Wam pokazać, co mam na drutach. Mam jeszcze jedną rzecz też w bardzo takim zaawansowanym momencie, ale to może następnym razem już Wam powiem. Patrzcie, jak słoneczko wychodzi, zaraz będzie mnie tu razić. Dobra, co przywiozłam ze sobą z targów Woolfashion? W ogóle powiem Wam szczerze, że te targi były jakieś takie niesamowite, bo miałam wrażenie, że wszyscy są tacy mili, tacy uśmiechnięci, nie wiem, jakaś taka może to, że ta wiosna i to piękne słońce tak wszystkich nastroiło. Nie mam pojęcia. Może to ja byłam w dobrym humorze i po prostu widziałam u wszystkich dobry, jakiś taki dobry nastrój. Nie wiem.
Było bardzo dużo stoisk, bardzo dużo, nie wiem ile, ale naprawdę bardzo dużo. Obeszłam je chyba z 3 razy, byłyśmy bardzo długo z dziewczynami, bo wydaje mi się, że tak mniej więcej od godziny 11 do godziny 16 byłyśmy tam. Było naprawdę asortymentu ludzi i wszystkiego bardzo dużo, ale to było takie miłe i zawsze te spotkania z Wami, jak podchodzicie, chcecie jakieś zdjęcia, rozmawiamy ze sobą, są bardzo, bardzo miłe. Bardzo się cieszę, że podchodzicie. Nie wstydźcie się tak, nie wstydźcie się tak. No już dajcie spokój, to i ja się wstydzę. <laughs> Żartuję, nie? Po prostu podchodźcie, nie bójcie się. Jest mi bardzo miło. Dobrze. A, słuchajcie, bardzo ważna rzecz, którą ktoś mi ostatnio polecił, że powinnam powiedzieć o tym. Dlatego, że jakiś czas temu na Instagramie Wam polecałam taki rejs dziewiarski po Norwegii. Osoby, które wtedy mnie słuchały i się zapisały, to oczywiście wiedzą, o co chodzi. Słuchajcie, ja na ten rejs nie płynę jednak nie wypłynę z Wami. No, ktoś mi tam powiedział, że może powinnam o tym powiedzieć, bo może ktoś płynie, bo ja płynę i tak dalej, więc ja nie płynę, moi drodzy. Przykro mi, zmieniły mi się plany i musiałam odwołać tę przygodę. Może następnym razem. Dobra. I teraz tak. Pierwsza rzecz, jaką przywiozłam sobie z targów, jest to włóczka Mondim. Włóczka Mondim, włóczka skarpetkowa, bardzo, bardzo fajna włóczka, bardzo ją lubię. Jest to włóczka taka rustykalna. Jeżeli chodzi o skarpetki, no to nie jest taka, to jest włóczka typowo na skarpetki, ale nie jest to taka typowa włóczka na skarpetki, bo nie ma tego dodatku poliamidu, tylko tutaj mamy 100% wełna i mamy 385 metrów w 100 gramach. Bardzo fajna też etykieta. Wzięłam w takim kolorze, no to jest taki brązowy, melanżowy. Taki brązowy, melanżowy. Lubię włóczkę Mondim, jest bardzo fajna. Kupiłam tę włóczkę w sklepie Motkomania i ją ze sobą przywiozłam. Mam w planie oczywiście milionową parę skarpetek, bo dlaczego nie? Więc zobaczymy, kiedy za nie złapię. Kolejną włóczką, jaką przywiozłam, moi drodzy, to jest włóczka od Woolniej. I no, kto był na targach, ten wie, że to jest po prostu jakiś największy smuteczek, jaki po prostu może się wydarzyć, bo okazało się, że zamykają przędzalnię i włóczek od Woolniej już nie będzie. Mają tylko to, co mają i tyle. Dlatego po prostu wzięłam aż 3 precle.
Aż 3 precle wzięłam w takim kolorze, żeby zrobić sobie sweter, bo zawsze chciałam sweter z tej włóczki i cały czas odkładałam ten pomysł. Doszłam do wniosku, a to oni przecież będą, to nie teraz, to następnym razem, to następnym razem, następnym razem, aż w końcu się okazuje, że ich już nie będzie, więc musiałam wziąć. No, jest przykro, bo mam wrażenie, że jakoś tak targi bez Woolniej, tak dziwnie. Dziwnie, nie? Szkoda bardzo, bardzo szkoda. A więc jeżeli jeszcze gdzieś tam można zakupić te włóczki, czy będziecie na targach, chyba teraz w Krakowie będą, to i oni będą, to po prostu zakupcie sobie, żeby mieć zapasy, bo warto mieć taką włóczkę w domu. Oczywiście od Lusi, tym razem taka saszetka, takiej jeszcze nie mam. Są w trzech różnych rozmiarach, ja wzięłam ten środkowy na zameczek. Jeszcze nie wiem, co to będę trzymała, ale tak myślę, że jakieś takie może, wiecie, co się ma w plecaku, różne jakieś takie rzeczy i to się wala po plecaku, jakieś, nie wiem, chusteczki czy coś, to to wszystko chętnie włożę po prostu do tej saszetki. Oczywiście saszetka taka specjalnie zrobiona na taką na wrocławską edycję targów, mogę tak powiedzieć? Nie wiem. No taka wrocławska jest to edycja, bo tu są kamieniczki i jest napis Wrocław The Knitting Place i są krasnale, więc piękna jest to saszetka od Lusi. I kupiłam sobie jeszcze, słuchajcie, w ostatnim momencie zobaczyłam u kokonków, już rozwaliłam to, bo tutaj było ładnie to wszystko spięte, a już to rozwaliłam, jeszcze ucięłam, więc tak. To są te żyłki pomocnicze, które też bardzo często kupujecie od Petit Knit. Ja kupiłam sobie teraz od kokonków, bardzo, bardzo fajne. Taka jest to żyłka matowa, bym powiedziała, ale już jej używałam i jestem zadowolona. Tak ona wygląda. Są dwa różne rozmiary. Ja mam ten mniejszy rozmiar. Jaki to był, nie pamiętam, ale mam ten mniejszy. No i co? I słuchajcie, i to wszystko. A następnego dnia byłyśmy na spotkaniu dziewiarskim właśnie Stitch and Beach u Ani. I dostałam od Ani taką piękną koszulkę. Dziękuję bardzo. Wspaniała koszulka, bardzo mi miło, dziękuję. Generalnie, jeżeli Wy też chcecie taką koszulkę, to wydaje mi się, że trzeba się do Ani odezwać.
I tyle, bo ja to nawet nie wiem, gdzie taką można otrzymać, ale na pewno jak się do Ani odezwiecie albo na profil Stitch and Beach, to tam więcej się dowiecie. Była też przypinka, ale przypinkę już Wam nie pokażę, bo mam ją już przy kurtce przypiętą. No i woreczek na wszystko, co potrzebne, wiadomo. I to słuchajcie, wszystko, co przywiozłam sobie z Warszawy. Cudowny był to czas w ogóle, naprawdę. Niedziela. Niedziela. Dobrze. Cudowny był to czas, naprawdę bardzo fajnie mi minął w towarzystwie moich koleżanek i w ogóle w towarzystwie waszym na targach. Niech ktoś przestanie teraz wiercić, bo nagrywam. I było fajnie, bardzo miło spędziłam ten czas. Cieszę się, że pojechałam, bo cały czas się wahałam i w ogóle, ale tak, było miło i fajnie. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam minął czas na targach Woolfashion i na jakie targi jeszcze się wybieracie w tym roku, bo najbliższe to są chyba w Krakowie 26, o ile dobrze pamiętam, kwietnia. Później chyba jest Gdańsk w maju, oni są na początku. Mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza to wiercenie. I później mamy... No nie mogę, nie wierzę w to. I jeszcze Dąbrowa Górnicza. Dąbrowa Górnicza, słuchajcie, na pewno będę w Dąbrowie Górniczej na targach. No, to tyle. Nie przedłużam, bo zaraz tutaj się rozwiercą na amen, więc nie chcę już dłużej tutaj przedłużać. Do zobaczenia w następnym Woolcaście. Pa, pa!